Proszę Państwa, walka, na którą wszyscy czekali. Dwóch najbardziej znienawidzonych przez siebie zawodników.
The following contest is an Extreme Rules match.
Tak zwany wrocławski obijacz,
And from Wrocław, Poland, weighing in at
hawajski niszczyciel. I jego przeciwnikiem jest jego dosłowna odwrotność, negatyw tego człowieka. Spocony już na wejściu.
and his opponent from Wrocław, Poland, weighing in at 369 pounds, the Superstar.
Korpo Grubas, zwany także Mikołajem Rysiem. Dla tego człowieka liczą się tylko pieniądze. Oczywiście musiał wziąć na ring swoje ulubione słuchawki AirPody Maxy za 3000 zł. Frotka rastafariańska, pomimo tego, że nie palił nigdy zielska. Ten człowiek to jest czysty pozer. Czysty pozer spocony już na starcie. Korpo for life. Proszę Państwa, czy tak się prezentuje poważny zawodnik? Nie sądzę. Niemniej przechodząc już do samej walki. Potężne wejście ze strony Grubasa. O mój Boże! Łami łokieć, łapka. Wykorzystanie tutaj najpotężniejszych technik Kowalskiego. Cios z przewrotki. No, trzeba przyznać Grubasowi wejście z przytupem. A czego się spodziewać po 300 kg żywej wagi? Kowalski wije się na ringu bez szans. O! Piękny tutaj rewers. 3 na 4, 3, minimum 3, jak nie 4 na 10 w skali Kowalskiego osiągnięte. Co się teraz dzieje? O, Kowalski przestał się ceregielić. Brudne zagrywki wchodzą w grę. I Ryś dostaje cios po nerach. Pojedynczy cios po nerach, proszę Państwa. Trupia główka. Kolejna z lepszych technik Kowalskiego. Wykorzystana w pełnym tutaj rozdziale. I proszę Państwa, czuję się już mocny, czuję się już pewny. Ale czy nie jest to za wcześnie na takie rzeczy? Próba przybicia. Za wcześnie, za wcześnie. Ten zawodnik za wcześnie próbuje. Nie docenia nigdy swoich przeciwników. Chociaż piękna przewrotka z jego strony. Być może coś w tym jest. Spójrzcie tylko na tą nienawiść w ich oczach. Wyrzucił go za ring z jakim impetem. Czy któryś z nich sięgnie po kij? Sędziowie nerwowo ruszają się na krzesłach. Nie, wrzucił go z powrotem na ring. I oklepka prosto w twarz. Kowalski ledwo trzyma się lin. Czy Ryś wiedzie w niego z pełnym impetem? Prawie. Nie nazwam tego pełnym impetem, jednakowoż... O mój Boże.
Widać, że Rysiu pił dużo jarmużu. Bo niszczy tego człowieka, niszczy go technicznie. Tutaj surowa nienawiść nie wystarczy. Ten człowiek chodzi na siłownię. I przybitka ze strony Rysia. Tym niemniej on też nie docenia jeszcze czystej nienawiści zionącej z człowieka w hawajskiej koszuli. I od razu cios w twarz. Chociaż zamieniony w piękny rewersal ze strony Kowalskiego. Kop w plecy. Czy wyrzuci go za ring? Doprowadził go do lin. Co on myślał? Co on miał w głowie? Oczywiście, że Ryś wykorzystał tą siłę. Każdy by wykorzystał. Łami kark, samolocik, proszę państwa. Dosiadł go, jak tanią kurwę. Ale przewrotka. Och! I mocny cios. Chociaż widać już desperację. Widać już desperację. Spider-Man nad miastem? Proszę państwa. Och! To może być to. To nie jest to. Chociaż trzeba przyznać, za styl tego ciosu daję Kowalskiemu 2 na 10. Kolejna przewrotka, rzuca nim miota. Przybił go w narożnik. Czy wykorzysta tą sytuację? Nie wykorzysta. Tak powinno się to robić, proszę państwa. We wcześniejszej sytuacji, kiedy Kowalewski przybił Rysia do ringu, nie potrafił tego wykorzystać. Zaplątał się w liny. Co za siermięga. Klasyczny przewrót. To nie zapewni mu zwycięstwa. Po raz kolejny wychodzi z ringu. Kolejny kij. Rysiu czołga się po ringu. Wziął, wyrzucił, wziął, wyrzucił. Kowalewski już widać ma duże ubytki umysłowe po walce z Rysiem. Chociaż być może to jego bardziej moralna strona charakteru zastanawiała się nad tym, czy wygrać tę walkę lojalnie i po prostu uczciwie, czy też wjechać w niego w pełną siłą. Być może uważa, że da mu radę bez kija. I prawie miał rację, proszę państwa, prawie miał rację. Świnia leży, wieprz na ziemi, proszę państwa. Czy wykorzysta tę sytuację, by zniszczyć wieprza raz na zawsze?
Nie, tylko go rozjuszył. Długo będzie sobie wypominał, że nie wziął tego kija. Długo będzie sobie wypominał po tej walce, proszę Państwa. Na jego miejscu Korporyś by się nie zastanawiał i tłukłby go już kijem. Najlepsze. Raz, dwa, no. Obaj zawodnicy się już męczą, ale się nie poddają. O Rysiu ciężko stwierdzić, czy jest zmęczony, czy nie, bo on jest zawsze spocony i tłusty. I kolejna przybitka. Bardzo krótka tymczasem. Czyżby Rysiu się regenerował? O, kopniak prosto w tył karku. O mój Boże! Kolano w twarz. Ten człowiek powinien być już martwy. I... Państwa, co za chwyt? Nie wiem, co Kowalski chce osiągnąć tym chwytem. No właśnie. Druga ręka Rysia była wolna do kontr. Jedne, co zrobił, to zmarnował swoją siłę. O! Ten cios był już bardziej... Technicznie Ryś nie dorównuje tutaj Kowalskiemu, jednakowoż czasem jego pomyślunek jeszcze się na coś zdaje. Kolejna przybitka. Dwa. Niestety. Rzuca się jak wieprz w rzeźni. Nie tak łatwo zatłuc Rysia. Kowalski robi pozę. Mówi, sram na ciebie, Rysiu. Czeka na niego. Bierze go. 300 kilo, proszę Państwa, zarzucone na plecy. To nie jest prosta sprawa. Trzeba przyznać, że w porównaniu z walką z Sygutem jest dużo dłuższa walka. I przybił go, proszę Państwa, przybił go. Przyszpilił wieprza. Chociaż nie było to łatwe. Trzeba przyznać, że walka była wyrównana i parę razy już myślałem, że po drugim z zawodników będzie srogo koniec. Zwłaszcza biorąc pod uwagę jego zaplątywanie się w liny, ale udało się, proszę Państwa.